Dzień dobry, tu Game Slayer Steam powraca do
Nie zapomnisz!
Nie zapomnisz!
zamknij ryj.
Chodzisz chciał, gdy pamiętką będziesz brał.
Dobra. Weź ten. Pierdolenie. Ej, masz wiertło? Masz wiertło? Masz wiertło? Masz jebany. Idź tutaj.
Kurwa, nie zaznaczaj, kurwa.
Wiesz, co trzeba zrobić? Jak masz tą beczkę, nie? Szukaj jeszcze jednej tej. Pamiętasz, co to wierciłeś?
Taką?
No, jeszcze jedną. Jeszcze jedną taką musisz.
Wziąłem stąd?
No. Jeszcze jedna powinna być taka. Tutaj, tu, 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 tu. W rogu powinna być. Tu. Możesz tutaj przebić coś? Nie. To dalej. Nie. Szukaj jeszcze jednej, takiej samej. Takiej samej. O, masz! Człowieku. Wiercisz wiertło. Wiercisz. I dawaj, postaw bańkę.
Tą?
No. Jak wybuchnie zaraz. Peszta.
O się jebie.
Eksplozyw masz. Spierdalaj!
Teraz będzie ta?
Nie, teraz nie. Nie, idź.
Wal się.
Idź tam, gdzie kamienie. I musisz wysadzić je.
Ta?
No. Idź, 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 idź. Kuwa, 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 kuwa. Idź, idziesz kamienie wysadzić. Kuwa, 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 kuwa. Człowieku, ja czytam, człowieku. Bo inaczej bym padł jak szmata. Zapal sobie bańkę światło. Idź, szukaj teraz.
Sam sobie kurwa banisz.
Człowieku, szukaj teraz tej krwi, co tam było. <gasps>
Kochania.
No.
Disney. Ja chcę do domu!
Jebany, znasz niemiecki, Volksdeutschu.
Właśnie zostaw mnie pedale!
Idź. Kuba.
A nie kurwa, tu pedal.
Tutaj, tutaj, postaw teraz bańkę.
Pedalska gra kurwa, 6-9 kurwa wszystko.
Postaw bańkę. Jeps. Spierdalaj.
Jak? Ale stawił!
I rzuć kością, albo skrzynką. I spierdalaj.
Samo wybuchnie?
No. Czaszką? Nie, zapomnisz, Kuba.
Mam w to wtrafić?
No.
Nie zrobię.
Ja się rozjebie. To kopnij to. Skrzynką rzuć, masz większa jest, człowieku. Gówno! Skrzynka. I podejdź tam.
Tak blisko?
No. Nie aż tak blisko. Już tak. Ja pierdolę, nie umiem rzucić się.
Rzucić się.
Jedni. Odsuń się trochę. I jeps.
Już?
No. Co ty kurwa robisz?
Moja wina!
No już teraz rzuć. Uspierdalaj!
Ło! Ale jebutni. Jebany frędzel.
Pierdolona chuj. Czekaj, teraz tu...
O, jaka dziura na górze.
Nie wchodź do żadnej drzwi po prawej.
Czemu?
Albo jak chcesz, to wchodź.
Która to prawa?
Żartuję. Żartuję. Kłamałem. Kurwa.
Uratuję cię!
Superman!
Tu, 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 tu.
O kurwa.
Właśnie, zostaw mi pedale. Zostaw szmato jebany!
Nie zapomnisz.
Kurwa.
Gdzie ja to zobaczę?
Co, Peter, się boisz?
Nie!
Jeba, nie boi się mnie.
Po co
Szukaj tych wkrętków.
Po co kurwa to samo
Gówno! Nagrywamy teraz, człowieka, ty mi pierdolisz.
Właśnie popierdolisz.
Widownia!
Ty kurwa sam jesteś frędzel i chuj.
No to wypierdalaj. Co tu pisze?
Nie zapomnij!
O, machine parts! Machine parts!
Co?
Machine parts pisało. Idź tam.
Maszyny pan.
I tu będą te wkrętki. Wałki. Korbki. Wałki. Jebniecie!
Zeszczałem się. <laughs>
Pierdolony! Nie zapomnisz!
Nie pukaj!
Tu mam flagi teraz. Uwaga. Ja pierdolę. Możesz kurwa. Trop!
Popierdoliło cię! Na pysk!
<laughs> Nie ujebie. Idź tam, wróć się!
Kurwa, przecież szłem.
Musisz wziąć te korbki.
Ja nie na pewno łatwo.
Korbki bierz.
Popierdolony, kurwa. Gdzie one są?
Bierz korbki i spierdalaj.
Które?
No w tym do tego pokoju wejdź.
Chyba cię pojebało.
Tu nic nie ma.
Ale jak wezmę, to będzie.
Nie. Obydwie. Widzisz? Weź najpierw kartkę i spierdalaj. Nie zapomnisz. Wow! <laughs> Gorzej niż my, ty. Ciota się boi. Jakbym ja tam był, to bym się nie bał. Jest tam ciota? I pedał? Wiesz, co ci powiem teraz?
Jest, cień idzie.
Nie chuj. Nie, wiesz co rób? Spierdalaj.
Zaraz.
Mówię ci.
Nie wiem.
No zapierdalaj teraz. Chuja nie będzie patrzył, przecież jesteś szybszy od niego.
Ja wam zagram Go Go Power Rangers.
Zamknij pysk.
Nie.
No nie ma go, kurwa. Dobra, tylko takie. No i chuj. No może to ci się uroiło w pysku? No dawaj, kurwa, co to pauza? Zapierdalaj.
O, odlagowałem się. <laughs>
Jebany. Idź, kurwa. I biegnij, kurwa, się boisz. Będziesz się bał, kurwa, cały czas. Ja bym, kurwa, tu biegł już ciągle. Na twoim miejscu. Chuja, za tymi drzwiami jest zombie. No biegnij!
I kurwa, będę biegł. O kurwa.
Uuu, fuck!
Aaaa! Ty pedale pierdolony! Kurwa, biegnij tak! Jezus Mariusz!
To spierdalaj tam! Pa, zrób...
I like cheesebags!
O! Biegnij! Masz laudanum? Biegnij, kurwo!
Ja myślałem, że tam jakaś babcia siedzi.
Biegnij!
Tu?
Nie tutaj! Tam, gdzie przyszedłeś.
Tu, tu.
Nie wiem, kurwa, tu, tu.
Kurwa, nie ma drzwi.
Tam, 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 tam. Spierdalaj.
<laughs> Pedale zajebany.
<laughs> Ujebał cię! Mówiłem, masz laudanum.
To trzeba mówiło, nie?
<laughs>
Chyba mówiła, nie?
Ej, kurwa, ja już tego nie będę grał.
Trzeba było mówić, że w ogóle, nie?
Co?
A nie, kurwa!
Co?
Trzeba było mówić, że będzie przede mną.
Ale to odtąd? Pojebało ich chyba.
A gdzie jestem?
Zapisz tę gierkę lepiej.
Jak odtąd?
Chuj.
Tutaj i tu wyjdę i będzie zombie.
No trochę dalej.
Tak.
Kurwa, gdzie spierdalasz się, boisz cioto? Biegnij, kurwa, nie możesz...
Właśnie. Ja pierdolę, on już tu!
Ja pierdolę! Ile kółko zrób, kółko zrób. Patrz, nie widzicie. Kółko zrób.
A!
Ja...
Ja pierdolę! Nie ujebał mnie!
Ulecz się!
<laughs>
<laughs> Ulecz się teraz. Patrz, jak masz małe serce, moje serce.
Którym? To?
No. I spierdalaj.
Chuj, że nawet nie...
Biegnij! Shift!
Ej, nie mogę.
Shift!
Dobra. Mam shift już.
Kurwa, wiesz gdzie biec? Wiesz mniej więcej gdzie biec?
No.
Prosto. A wiesz dalej gdzie biec?
Wiem.
O kurwa!
Kurwa, zabrakło aluminium.
<laughs> Aluminium!
Teraz nie mam czym się kurwa wyleczyć, pedale.
O, kamienie! Na górę!
Zasypię się.
Drugi!
Ja pierdolę! O, nie widział mnie, jaki pedał.
Nie widział się, ty! <laughs> To był Chińczyk żółty! Kurwa! Zapierdalaj szybko, biegnij!
Spociłem się!
<laughs> O! Biegnij do drzwi szybko!
Przygalałek!
Naciskaj, klikaj!
Ja!
Jest, jo! O kurwa!
Zrobiliście to?
No. Kurwa, no.
Ale ja miałem dwóch!
King Kong!
Pierwszy raz dwa było naraz.
<laughs>
Biegnij, kurwo! Człowieku, jak się wystraszyłem.
Jezus my God.
Jak będzie teraz szmata tam.
Tu?
Nie.
Czego takie czerwone?
No bo kurwa mać. Patrz, masz HP. Zajebiście. Może się uleczy sam. Znowu szmata! Tylko krew.
6-9, kurwa. Co to jest?
Czerwony szajs.
Nie wbijam tam, bo mnie ujebie.
Weź się odwróć, zaraz znowu nie będzie szmaty.
Ty, teraz to muszelka jest, nie?
Pa, krew! Nie krew, tylko to czerwone tutaj, nie? Wow! Nie wchodź tam, bo padniesz. Ej, weź zapisz grę.
Mam już iść tam, nie? Idę tam już, nie?
Zapisz. Sawę. Albo nie. Nie, bo wyjdzie ci. Dobra, idź.
Tak?
Teraz musisz... Pokaż, co masz w backpacku. Pokruczyk.
Jest.
Ja pierdolę, jaka pojebana gierka. Nie tu.
Wiem.
Westro?
No.
Na pewno tu?
No, za obrazem.
Dobra, chuj. Skąd wiesz? Ja pierdolę.
Widziałem, jak się obraz robi.
Kurwa, masz, przydałby się laudanum.
Nie dałem się wystraszyć, haha!
Ej, tu jest laudanum.
Co?
Laudanum tu jest. Laudanum tu będzie. Czaisz to?
Co?
Laudanum możesz się uleczyć. Bierz kluczyk.
Kurwa, samo mi się zbiło i sam wziął.
Idź. Laudanum tu jest w szafce.
To jest?
Laudanum. W tej szafce. No tu. No weź otwórz, nie tu. W szufladzie. Gówno, prawda. Na dole chyba było.
To nie w tej szafce.
A w której?
W tamtym pokoju albo w tamtym drugim obok. Z lagą.
Kurwa mać, laudanum trzeba. Gdzie mówisz?
W drugim pokoju.
Z jaką lagą?
Co? Tam obok.
Nie tu?
Mm.
Zobacz tu, na wszelki wypadek. Wiesz co, niepotrzebnie zamykamy szafki, bo nie wiem, czy patrzyliśmy. A nie, on sam się zamyka, nie?
Właśnie.
Kurwa mać. Idź tam, gdzie ty... Nie wiem, chcesz się uleczyć? Zobacz, jak masz serce. Pokaż tu.
Do dupy.
Pokaż tu. Serce twoje jest zjebane. Poduszko.
Pod łóżką nie patrzyliśmy.
O, moje serce.
Im słabsze serce masz, tym bardziej laguje, zauważyłeś to?
No. Ale laksy. Dobra, chuj. Odlogowało się chyba. No nie wiem gdzie.
Obok tam.
Idziesz po laudanum czy nie?
Co?
Idziesz po laudanum?
Co?
Po laudanum idziesz czy nie?
No.
No to zajebiście.
Oski.
Wiem, że tam gdzieś jest.
Oski. A życie się samo odnawia? Może?
Nie, trzeba chlać.
Nie, to nie tu, tu nie ma.
Tutaj. Zakażę, nie zapomnisz. Tutaj było.
Choćbyś chciał.
Idź. Nie pluj mi w pokoju.
Ja pierdolę, ten se kurwa wali.
Lizaka.
Tutaj chyba było. Zobacz do szafki. Tu nie ma szafy, Klops. Idź tam. Tam, gdzie byłeś.
Naprzeciwko.
Nie. Nie tu. Laudanum szukasz. Było w szufladzie.
No szukam.
W której szufladzie było? Tu nie ma tego.
Nienawidzę kurwa tego pomieszczenia. Już wolę tamten korytarz.
Idź tam jeszcze, tam co ten koleś mówi, że nie zrobiliśmy.
Gdzie?
Tu.
Tu?
No.
Tu jest zamknięte.
He. Idź, kurwa, to nic nie będzie już, człowieku.
Co tu niby nie zrobiliśmy?
No idź.
Co?
Tam. Tu. Open that fucking door.
O, to tu było!
I...
Na samym dole.
No. No. Nie, albo na środku.
Na samym dole.
Na środku. Kurwa, o, na górze. Ja pierdolę!
Byliśmy tu, dlatego nie ma.
A kartka wzięta?
Rammstein. Piłka.
Dobra, wypierdalaj stąd. Wypierdalaj.
To jest oko.
Idź, dobra, chuj, nie mam po co tu iść chyba. Chyba że przez to będziesz przechodził. Dobra, nie wraca się już. Idź z powrotem. Do maszynerii.
No. Sam idź do maszynerii.
Ja mogę iść.
No i ty pójdziesz.
Chuj, przyszliśmy po laudanum i chuja wyszło. Ja pierdolę, nie ma laudanum. Może tam będzie. Są jakieś cheaty?
Spadniesz, chuj, jak nie spadniesz, to ci pomogę.
Idź kurwa. Idź kurwa. Ja pierdolę.
Coś mi tu kurwa wyje.
Patrz, znowu nie ma tego ludzika pedalskiego. Jak ci jebnie zaraz coś, to padniesz od razu. Na hita. Idź tam. Tu mam tą windę, ta? To jest ta winda. Spoko, do maszynerii idź. Kluczyk masz? Mam to zrobić?
Masz.
Chuj, ja jestem mądry, tak więc zrobię...
Dół, dół, góra, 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 dół.
Pysk!
<laughs> Gdzie graj, Aliance? <laughs>
Ej!